Cześć Marku.
Cześć Kociewski.
Marku, jesteśmy na ulicy Kościuszki, zbliżamy się do skrzyżowania z ulicą Jana Pawła. Tam doszło do awarii jezdni, część jezdni się zapadła. Zostało to naprawione.
Bardzo szybko, jak na starogardzkie warunki.
Tak, no wiesz, znamy takie remonty Korytybska Zachodnia, gdzie...
Ojej, niekończąca się historia. Mam nadzieję, że zakończona happy endem, ale masz rację.
Dlaczego wymieniłem te dwie ulice? Bo tu jest coś podobnego. Panowie po remoncie zostawili całą masę takich kamieni na drodze, które stanowią według mnie realne niebezpieczeństwo.
Piotrze, to nie tylko nieporządek, niechlujstwo, niedbalstwo, ale dokładnie została naruszona jedna z podstawowych zasad, a więc zasada bezpieczeństwa na miejscu robót drogowych. Przecież taki kamień, zobacz, taki odprysk nawierzchni bitumicznej stanowi śmiertelne zagrożenie dla tego pieszego, który oczekuje na wejście na drugą stronę ulicy.
Tam jest przystanek autobusowy, to jest duży ciąg.
Przecież przystanek autobusowy, wąski chodnik, to, to nie jest ulica Korytybska i Waszkiewicza, to jest jeden z głównych ciągów komunikacyjnych Starogardu. Tam mamy galerię handlową. Samochody jadą często czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a więc taki odprysk kamienia nawierzchni bitumicznej może zranić dzieciaka, osobę starszą, pieszego, może uszkodzić ci szybę, karoserię auta. Pytanie, a kto za to zapłaci, gdy dojdzie do zdarzenia?
Koszty to koszty, ale zdrowie jest najważniejsze. Więc Marku, apelujemy, żeby panowie drogowcy to posprzątali. Jak oni tego nie zrobią, to ja cię zapraszam, posprzątamy to.
Kochany, trzy podstawowe etapy, jeżeli już łatamy na zimno takie ubytki nawierzchni bitumicznej. Przygotowanie, wypełnienie, zagęszczenie. Zagęszczenie chyba tutaj drogowcom za dobrze nie poszło, ale mam nadzieję, że to miejsce zostanie posprzątane i my wszyscy będziemy czuć się bezpiecznie. O to prosimy, apelujemy, sprawdzimy, jak to wygląda wkrótce.